Niedawno obejrzałem czwarty sezon Monkie Kida i powiem wam, że no jest czego tutaj omawiać, także bez zbędnego przedłużania zapraszam do oglądania.
Trzech nierozłącznych kumpli, jak trzy nierozłączne paski na dresie. Spacon, mięśnie, Wojtas, prawo jazdy and Polones, Walo, mózg.
Już tak na poważnie to myślę, że pora zacząć nasze ocenianie od tej oto trójki. Naprawdę moim zdaniem te postacie były bardzo dobrze wykonane i gdyby miał się może do czegoś przyczepiać, to oj, nie byłoby chyba takiej sytuacji. Jedynie jestem bardzo ciekaw, co będzie dalej z Azur Lionem, bo on tutaj, nie ukrywajmy, jest chyba postacią, którą interesuje każdego, aczkolwiek no myślę, że tego się niedługo przekonamy. Co do akcji w tym sezonie, to nie ukrywam, że pierwsze trzy odcinki oglądałem dość mozolnie, ale po tym jak już coraz bardziej się zbliżało do finału sezonu, to byłem mega podjarany i tu chyba nie muszę nikomu ukrywać, że po prostu to jest to, co dostajemy od Monkie Kida. Pierwsze odcinki są takie ok i potem dostajemy coś zupełnie, zupełnie lepszego. Jeżeli miałbym wybierać pomiędzy na przykład, dajmy na to, wszystkimi trzema sezonami, które wyszły już po polsku, a jednym sezonem czwartym, to powiem tak. Ten nowy sezon otwierać może bardzo ważną i ciekawą trylogię i ja naprawdę chciałbym to zobaczyć. To są tylko moje przemyślenia. Nie chcę tu niczego spoilerować oczywiście, aczkolwiek naprawdę jest szansa, że z tego możemy dostać naprawdę wielką historię. Szkoda mi tylko tego, że postacie, które pojawiały się częściej w swoich poprzednich sezonach, nagle dostały jakoś tak mało screen timingu, aczkolwiek mógłbym to wybaczyć. Wiem, powiedziałem to w bardziej ogolonym ogólniku niż Pazdan, z góry przepraszam za humor. Aczkolwiek nie chcę się tutaj powoływać na krytykę typu zniszczenie dziecięcych marzeń poprzez spoilery. Ja uważam osobiście, że ten sezon był bardzo dobry, bardzo przyjemny do oglądania i czekam na więcej. Cóż, to była moja opinia, ja się z wami żegnam, trzymajcie się, cześć!